Zespół Szkół nr 3, czyli popularna budowlanka, wspólnie z Sanepidem zorganizował konferencję naukowo-szkoleniową pod tytułem XXI wiek – źródło napięć wewnętrznych. O stresie mówili przedstawiciele Sanepidu, uczniowie i nauczyciele. W przerwach wystąpili tancerze zespołu tańca współczesnego Rebelia, a młodzież ze szkoły nr 3 przygotowała scenkę rodzajową o początkach stresu.
Życie czasami nie jest łatwe, ale jak ma się zasady, marzenia i wiarę w siebie, to można pokonać każdą przeszkodę i zdobyć każdy cel. Zobaczcie jednak, jak drugi człowiek może wszystko zmienić.
Dlaczego nikt mnie nie zauważa? Przecież chyba nie jestem aż taki zły. Jestem miły, wspaniały. Cały świat jest przede mną.
Co to jest? Co to jest, się pytam? Tylko jeden? Co ty sobie wyobrażasz? Jak ty wyglądasz? Co ty sobą reprezentujesz, człowieku? Jaką ja mam z tobą przyszłość? Żadnej przyszłości z tobą nie mam!
O temacie konferencji o stresie rozmawialiśmy z jednym z prelegentów konferencji, panem Adamem Łabęckim.
Tak naprawdę stres jest dzisiaj chyba pierwszym zabójcą. Wśród wszystkich chorób układu krążenia, wśród osób, które targają się na swoje życie, wśród osób, które nadużywają narkotyków, alkoholu, pojawia się zawsze problem właśnie stresu i on wywołuje tak naprawdę całą serię nieszczęść.
Stres niepozytywny, negatywny stres, który sprawia, że ludzie rzeczywiście nie radzą sobie w życiu i to jest początek wszystkich kłopotów tak naprawdę.
A czy młodzi ludzie? Obecnie obserwuje się młodzież. Wydaje się, że oni są tacy, żyją bezstresowo, że ich ten stres nie dotyka, nie dotyczy. A jak to wygląda w rzeczywistości? No pan na co dzień obcuje z tą młodzieżą. Jak to wygląda?
Codzienna praca z młodzieżą pokazuje, że tak naprawdę stres wśród nich jest powszechny. Oni udają osoby spokojne, udają osoby takie twarde, zimne, a tak naprawdę są nadal tak samo wrażliwi jak 80, 100 czy 200 lat temu. Tylko że tę wrażliwość dzisiaj należy ukrywać. Dzisiaj należy pokazać, że jest się twardym, że jest się macho, a tak naprawdę wywołuje to generuje dodatkowy stres. I te wszystkie scenki, które pokazano i to wszystko, o czym dzisiaj mówiliśmy, tak naprawdę sprowadza się do tego, że człowiek nie radzi sobie z sobą sam. I wtedy dopiero, kiedy nauczy się panować nad swoim życiem, kiedy pan nauczy się panować nad nerwami, wtedy dopiero widać, że rzeczywiście zaczyna ta osobowość działać integralnie, że wszystkie typy inteligencji zaczynają współpracować ze sobą i stres automatycznie znika. I tego staramy się nauczyć swoich uczniów. Niestety problem stresu występuje. Zdarzały się przypadki samobójstw w Szczecinku, zwykle na tle jakiejś zawiedzionej miłości, zwykle bardzo romantyczne, tak? Ale
Albo wyników może w szkole, czy to również chyba takie były?
znacznie rzadziej na tle wyników w szkole. Może dzisiaj nie są te wyniki aż tak ważne, dlatego że no co, do wojska go nie zabiorą, tak, jeżeli nie skończy szkoły. Także jak gdyby stres szkolny związany z wynikami nauczania jak gdyby przestał mieć aż takie znaczenie. Widać wyraźnie, że też poziom nauczania przedmiotów generalnie się chyba troszeczkę obniża w stosunku do naszej matury, w stosunku do naszej szkoły podstawowej. W związku z tym też ten stres wydaje się być mniejszy. Natomiast właśnie te stresy dnia codziennego, typu zawiedziona miłość, romantyczne jakieś porywy, czy też ogólnie zagrożenie zewnętrzne, tak, stres ekonomiczny, stres związany z emigracją zarobkową rodziców, rozpadem rodzin w tej chwili no, wydaje się, że znacznie częstszym niż dawniej. To są chyba główne przyczyny. W Szczecinku chyba nie było takich przypadków, przynajmniej ja sobie nie przypominam, które byłyby ściśle związane ze szkołą, bo pani im postawiła dwójkę czy jedynkę, tak? Także myślę, że nie. Szkoła nie.
Takie spotkania z młodzieżą przyniosą efekty? Uważa pan, że to dobry pomysł na poinformowanie, czy no, w jakiś sposób edukowanie młodzieży?
Tak, z tą młodzieżą spotykamy się później na lekcjach. Ta młodzież przychodzi do nas do szkoły tutaj. Także to jest już chyba piąta czy szósta konferencja organizowana przez Zespół Szkół nr 3 i Stację Sanitarno-Epidemiologiczną w Szczecinku. W związku z tym widzimy już pierwsze efekty. Te konferencje o handlu ludźmi z ubiegłego roku przyniosły efekty wymierne. Tak? Młodzież ma teraz świadomość tego, co się wokół dzieje.
Ma świadomość tego, jakie są zagrożenia i ja myślę, że warto organizować tego typu spotkania, dlatego że nie jesteśmy w ławkach, ja nie jestem dziś nauczycielem i spotykamy się na zupełnie innych zasadach. Wśród tych uczniów gimnazjalnych byli też uczniowie naszej szkoły, także myślę, że dowiedzą się czegoś nowego.
Dziś 21 marca, pierwszy dzień kalendarzowej wiosny. Uczniowie szkół podstawowych, gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych spotkali się przed ratuszem, aby wspólnie świętować koniec zimy i witać wiosnę. Kolorowy, barwny, głośny korowód przeszedł ulicami miasta i później parkiem do Sapiku przy ulicy Kilińskiego. Tam był dalszy ciąg zabawy i ogłoszenie konkursu na najbarwniejszą i najgłośniejszą grupę w korowodzie. W grupie szkół podstawowych najlepiej oceniono szkołę podstawową nr 6, w gimnazjach gimnazjum nr 1, ze szkół średnich zespół szkół nr 5. Zwycięskie szkoły otrzymały w nagrodę wieże stereofoniczne, a uczestnicy korowodu kwiaty, żonkile, zwiastuny wiosny. O tym, że kierując pojazdem należy obserwować nie tylko drogę, ale także pobocze, przekonała się w czwartek kobieta jadąca osobowym Passatem na drodze między Czarnem a Gwdą. Tuż przed jadący pojazd z lewej strony drogi wybiegł jeleń. Ominięcie zwierzęcia było niemożliwe i doszło do zderzenia. Zwierzę upadło na przednią szybę, a następnie spadło na jezdnię. We wnętrzu pojazdu, oprócz rozbitej szyby, znalazła się część poroża. Kobieta odniosła niegroźne obrażenia. Droga w tym miejscu była oznakowana znakiem ostrzegającym przed dzikimi zwierzętami.
Pierwszy dzień wiosny, a w zasadzie drugi w szkole podstawowej nr 7 świętowano na sportowo. Już po raz siódmy samorząd uczniowski zorganizował spartakiadę uczniowską dla klas czwartych, piątych i szóstych. Zamiast na wagary, które stały się już niemodne, dzieciaki mogły wykazać się w sportowej rywalizacji. Obowiązkowe uczestnictwo w zawodach dotyczyło także wychowawców poszczególnych klas. Jury oceniało nie tylko poziom sportowy, ale także doping i przebranie klas. Zabawa była przednia i całą moc energii można było spożytkować na parkiecie hali sportowej. Spartakiada była także pretekstem do promowania zdrowej żywności i zdrowego odżywiania się. Tym razem klasy uczestniczące w tej sportowej zabawie obdarowano koszami pełnymi owoców. Zabawa była przednia i nikt nie żałował, że nie wybrał się tego dnia na wagary.
Andrzej Sochaj to kolejny szczecinecki autor książki, którą prezentujemy w tym tygodniu. Tożsamość, prawdziwe imię człowieka. To medytacja o ludzkiej egzystencji. Opis jednego dnia z życia młodzieńca o imieniu Adam i jego niezwykłej wędrówki. Bohater, przemierzając okolicę od świtu do zmierzchu, poświęcił czas na poszukiwanie swej zagubionej tożsamości i odpowiedzi na nurtujące go pytania. Wydawnictwo Nowa RS, książka dostępna również w formie e-booka. Autor poleca i zachęca do jej lektury nie tylko w Wielkim Poście. SAPIK i Zachodniopomorski Związek Brydża Sportowego zapraszają na eliminacje strefowe do trzeciej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Sportów Umysłowych i Międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików. Turniej odbędzie się w Centrum Konferencyjnym Zamek w sobotę 22 marca od godziny 10.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przypomina, że osoby korzystające z dodatku mieszkaniowego mogą ubiegać się o dodatkową pomoc w formie dodatku energetycznego. Wnioski można składać w siedzibie ośrodka przy ulicy Wiejskiej 4, pokój numer 12. Do wniosku należy dołączyć umowę sprzedaży energii elektrycznej, którą stroną jest osoba pobierająca dodatek mieszkaniowy. Więcej informacji oraz druki wniosku można uzyskać na stronie www.mops.szczecinek.pl bądź bezpośrednio w ośrodku. O zasługach w rozbudowie, modernizacji i codziennej działalności szczecineckiego szpitala, o trwających i planowanych inwestycjach, o nagrodach i nowych kontraktach w programie samorządowym Starostwa Powiatowego ze starostą Krzysztofem Lisem rozmawiał Roman Wójcik.
Ostatnio jakoś tak z panem burmistrzem, częściej pan burmistrz niż ja, tak? Próbuję sugerować, że starosta już działa wyborczo, bo przypominam sobie, niedawno były programy dotyczące środków finansowych na bezrobocie i tak. Ja nie chciałbym w mediach dyskutować, tak? Ja myślę, że jestem daleki od tego i pokazywanie czy umniejszanie jakichś działań, no, na pewno nie jest ani moją wolą, ani moją rolą i raczej dosyć rzadko w telewizji wypowiadam się na temat właśnie zasług i pewnych działań. Myślę, że jeżeli jesteśmy właścicielami szpitala, tak, no to czy i miasto, i powiat, to czy cały czas trzeba jakby mówić, pokazywać, czy udowadniać, kto co, ile zrobił i na rzecz szpitala, to chyba nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby szpital sprawnie, dobrze funkcjonował i to, co jest zaplanowane, aby było realizowane. Państwo to ocencie jako telewizja, Państwo to ocencie jako mieszkańcy miasta i powiatu szczecineckiego.
Panie starosto, no ale żeby tak być dokładnym, jakie są udziały miasta i powiatu? No bo mieszkańcy Szczecinka, mieszkańcy powiatu nieraz nie wiedzą, jak to wygląda.
73% udziałów w spółce Szczecinek ma samorząd powiatu szczecineckiego, 27% ma miasto Szczecinek. I oczywiście my od samego początku, ja to po raz wtóry powtarzam, podaję wręcz jako przykład w różnych gremiach, zabiegamy wspólnie z panem burmistrzem o różnego rodzaju działania i przedsięwzięcia związane ze szczecineckim szpitalem. I on dzisiaj wygląda tak, jak wygląda, jest w takim miejscu, jak faktycznie, jeżeli chodzi o przedsięwzięcia inwestycyjne, przez to, że tutaj staramy się mówić równym głosem.
Więcej w dalszej części naszego dzisiejszego programu w magazynie samorządowym Starostwa i na naszej stronie internetowej www.tvzachod.pl. Ruszył najnowszy projekt dla seniorów realizowany przez Fundację Przystań pod tytułem Muzyczne podróże z muzyką klasyczną. W ramach projektu odbywać się będą wykłady, prelekcje, a także pokazy i wyjazdy do opery, operetki czy filharmonii. Seniorzy w ramach edukacji kulturalnej poznają arcydzieła tego gatunku muzyki. Spotkania będą trwały około 8 miesięcy. Spotkania co piątek o godzinie 11 w Dziennym Domu Pobytu Złota Jesień przy ulicy Połczyńskiej. Dzisiejsze spotkanie poprowadził Grzegorz Pawelski, muzyk, nauczyciel muzyki, muzykoterapeuta.
Muzyczne podróże, spotkania z muzyką klasyczną, ale nie tylko. Będzie to muzyka klasyczna i okolice, często bardzo ciekawe okolice. Podróż wymaga przewodnika. Postaram się wejść w tą rolę przewodnika i naszych seniorów przeprowadzić, nie tylko seniorów, wszystkich, którzy tutaj przychodzą na zajęcia Fundacji Przystań, przeprowadzić przez taką piękną, mam nadzieję, drogę muzyczną, która zwieńczona będzie pobytami w filharmonii, w operze, ewentualnie w teatrze muzycznym.
Czy to spotkanie to jest pierwsze spotkanie? Następne jak będą wyglądały, bo podobno seniorzy wyjeżdżać będą poza Szczecinek, czy będzie taka możliwość?
Dzisiejsze spotkanie jest oczywiście pierwszym spotkaniem, wspaniała data, pierwszy dzień wiosny, 21 marca. Ja jestem trochę stremowany, bo sam nie wiem, pierwszy raz z tymi ludźmi się spotkam tutaj, z większością tych osób. Trzeba będzie trafić w ich gusta, w ich oczekiwania. Mam nadzieję, że temu sprostamy i wszystko będzie pięknie przebiegało tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Atrakcja jest taka, że sama droga jest atrakcyjna, podróż jest czymś pięknym, a muzyka jest czymś wspaniałym. Muzyka to jest jak anioł dany nam przez Pana Boga. Wyobraźmy sobie życie bez muzyki. Ta muzyka nam cały czas towarzyszy i w chwilach radosnych, i w smutnych. Jak myślimy marsz żałobny, tragedia. Myślimy marsz weselny, za chwilę wesele, zabawa. I cały czas muzyka nam towarzyszy. Zresztą towarzyszy od zarania dziejów ludziom.
Co dzisiaj zaprezentuje pan uczestnikom tego spotkania?
Dzisiaj będzie taki mały przekrój, jakby będę starał się tutaj uczestnikom pokazać, co nas czeka, czego mogą oczekiwać od tych spotkań, jakie podróże i mam nadzieję, że to, co wybraliśmy, trafi w ich gusta.
Fundacja imienia Stanisława Karłowskiego zaprasza do gospodarstwa ekologicznego w Juchowie na wielkanocne warsztaty twórczej aktywności. Warsztaty odbędą się w sobotę w godzinach od 10 do 12:30. W programie m.in. wykonywanie palm i ozdób wielkanocnych z naturalnych materiałów i wspólne karmienie krów i cieląt. Wędkarze ze Szczecineckiego Koła Wędkarskiego PZW Jesiotr w najbliższą niedzielę 23 marca planują zawody trociowe na rzece Parsęta Daszewskie Łąki. Dojazd na zawody we własnym zakresie, zbiórka przy siedzibie koła o godzinie 6 rano na parkingu za dawnym szokiem.
Są to pierwsze wiosenne w tym roku zawody. Są to zawody pod nazwą Troć 2014, które zaplanowaliśmy na 23 marzec tego roku. Zbiórka przy siedzibie koła o godzinie 6:00 wyjazd. Zawody odbędą się na rzece Parsęcie, Daszewskie Łąki. Oczywiście dojazd w własnym zakresie, bez żadnych kwot wpisowego, nie wymagamy wpisowego. Tutaj będzie pewnie jedna atrakcyjna nagroda.
Ale należy się wcześniej zgłosić, tak? I zapisać się na te zawody.
Tak jest, zapisy przyjmowane są w biurze koła w każdy wtorek i piątek w godzinach od 15 do 18 lub pod numerem telefonu 504 412 088. Wszystkich serdecznie zapraszam.
W przypadku małej liczby uczestników organizator zastrzega możliwość odwołania zawodów. I jeszcze zaproszenia na weekend. I tak w najbliższą sobotę Miejski Klub Sportowy Gryf organizuje siatkarski turniej chłopców dwójek, trójek i czwórek w ramach trzeciej edycji Zachodniopomorskiego Mini Volley Cup 2014. Początek zmagań od godziny 10 na hali Osir przy ulicy Wiatracznej. Szczecineckie Bractwo Kurkowe przy współpracy z Osirem i prywatnym liceum ogólnokształcącym organizuje w hali Ślusarnia szczecinecki turniej strzelecki w konkurencji karabinek pneumatyczny. Celem zawodów jest uczczenie 69. rocznicy przełamania wału pomorskiego na ziemi szczecineckiej, popularyzacja sportu strzeleckiego, a także umożliwienie mieszkańcom naszego miasta, zwłaszcza młodzieży, spędzenie wolnego czasu w ciekawy sposób. W turnieju można startować w kategorii indywidualnej lub w trzyosobowych drużynach dziewcząt lub chłopców. Program zawodów przedstawia się następująco. O godzinie 9 otwarcie, o godzinie 9:15 do 11 strzelanie dla młodzieży szkolnej, od godziny 11 do 12 strzelanie dla dorosłych, o godzinie 12:15 ogłoszenie wyników oraz wręczenie pucharów i dyplomów.
Praca wzbogaca. Pod takim hasłem rozegrane zostaną 16. Mistrzostwa Pracowników Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinku w tenisie stołowym. Zawody rozpoczną się w sobotę o godzinie 10 w hali OSIR przy ulicy Jasnej. Juniorzy starsi rozpoczynają swoje piłkarskie rozgrywki. W sobotę o godzinie 11 na Stadionie Miejskim Akademia Piłkarska Szczecinek będzie grała z juniorami Gwardii Koszalin. I to była już ostatnia informacja w aktualnościach. Reklam dzisiaj nie będzie, ale za to będzie pan Zenek.